Elo, elo, to jest kolejny film. Dzisiaj y, startujemy od nowa, jak widać ostatni film był, był smutny, bo miałem mega mało szczęścia przez ostatnie dni, nie tylko w Minecrafcie. Ale teraz wracamy, zużyłem mojego ostatniego diaksa na łopatę.
Tak. Ostatni dzień.
X D.
X D.
Idę do Netheru.
Też miałem iść, ale stwierdziłem, nie ma sensu.
Zamknę ci portal.
Brian, po... co? Tam w ogóle domek Soska tak wygląda.
O.
Ściągnął go z neta, przez to jest ładny.
Jest.
Zero własnych ambicji.
Poradnik.
Brian, dasz jakieś jedzenie?
No, co, co nie?
Znaczy, dasz jakieś jedzenie?
Ja chowam wszystkie moje <clears throat> rudy do Ender Chesta.
Uznaję to za odpowiedź tak.
A Ender Chest da się zebrać kilofem normalnie, czy on się rozwala?
Zły...
Rozwala się, tylko ze Silk Touchem można.
Jak go...
Jedwabny dotyk.
A jest od, odbuchnięty? <laughs> Nie. Odporny na T N T jeszcze?
Jaki?
Jest?
Odbuchnięty.
No co tak ktoś tam uderzył?
Ten, co wymyślił nazewnictwo.
A jakby tu, co tam? Mentos.
Co, co, co?
Tutaj, tutaj, gdzie mieliście tą dziurę, yy, już jej nie ma. Wiesz czemu?
Ale jakiej dziury?
No właśnie.
O tej, tam do kopalni. Tutaj.
No czemu jej nie ma?
Bo ona idzie do mojego domu, co nie? Ja tam kopałem moją dziurę po, pod ziemią w moim, co nie?
No.
Ja się patrzę, a to takie w dół idzie, więc, więc nie. Nie ma. <clears throat> Więc nie ma takiego czegoś.
I tak już miałem tam nie wracać, więc...
Nie ma tej dziury już.
To jest mi akurat obojętne. Nie wiem, co na to Mentos.
Ta dziura była zła.
He, no trochę źle, bo tam był mój cave, do którego miałem wracać.
Mm. Inną drogą.
Ja już powiedziałem, że tam nie wracam, to było gównianie.
I, i spawnerem. Ja tam umarłem kilka razy.
Tak samo jak nie wracam do Briana Ekspiarki.
O, gaz do trzeba.
Co ty, Brian, że masz w...
Mm, ktoś zbierał ode mnie jedzenie?
Skąd te podejrzenia?
Samo się chyba nie zasadziło, Brian, co nie?
Co?
Samo się chyba nie zasadziło jedzenie, co nie?
Nie wiem, o czym ty do mnie mówisz.
Hm. Mentos, a ty wiesz, co ja mówiłem?
No, no wiem. Wiem, o co ci chodzi, bo ty zebrałeś ode mnie jedzenie i zasadziłeś.
Nie, no.
Mentos.
Nie mogę. No nie.
Co miałeś? Powiem tak, Mentos.
No.
Ciesz się, że nie spłonąłeś w lawie. Zobacz, jak Mentos przymierza nowe granice zdenerwowania. Patrzcie, zgapił domek z interneta, ściągnął.
Konrad, to są rzeczy Soska, jakby co.
Gdzie?
Tu.
Wymyślił sobie takie drzewo, dał, że nie można przejść. Co za typiarz. Pokażę, jak to wygląda jego dom. A nie, czekaj, on zaraz powie, że się czepia, że mu wchodzę do domu. Dobra, to nie, to ja spadam. To nie pokażę wam, jak wygląda jego dom.
Tu są jego rzeczy, tu, koło farmy. Tu właśnie umarł. <laughs>
Jak to umarł?
Zabiłem go.
Ha.
Patrz, dowód pierwszy. Miał T N T. A z zapalniczką to nie wiem, co się stało.
To nice. Dwa diaksowe kilofy? Myślisz, że pożyczyłby mi jeden?
No, ale jest ci winny i tak, to ma wziąć.
A czemu on mi jest winny?
No, bo ci użył dwa T N T.
No to nie wiem, czy dwa T N T to są więcej, trzy T N T, ale czy to jest wartość kilofa? Tego już nie wiem.
A kill ci chodzi. Hmm.
A T N T to tak, T N T to mogę mu zabrać, ale nie, to nie będę, nawet, nawet tego, co mi się należy, nie będę brał.
Idę przepalić u Mentosa jedzenie.
Yy... Ja idę kopać żwir.
O, jedzenie. U Mentosa koło domu.
O fuck, to pod wodą to ja dziękuję.
Pszenica. Okej, mam pszenicę. Nie.
Hmm, tu widać łatwo. Tam jest, to nie jest żwir?
I
Czy jest?
Tak myślałem, że to jest ten dioryt czy coś.
A Mentos wyszedł chyba, nie, Mentos...
Mentos jest, tylko muszę gdzieś Z W wnąć.
E, a Mentosowi te... Y, no właśnie, on miał te rzeczy w piek...
O.
Właśnie, mu rzeczy zniknęły, o fuck.
Mentos.
Mam itemy, mam itemy.
Masz itemy? Dobra.
Mentos.
Co?
Yy, przypalam u ciebie ziemniaki.
No dobra.
No już się bałem, jak ktoś ukradł wodę.
Żadna prowizja nie idzie do ciebie. Bo ty ostatnio zabrałeś z mojej farmy, jakby co.
Nie.
<laughs> Kaszel. Co? X D, X D, X D. X D, X D, X D, X D. Wiem, jak łatwo pozyskać materiały. Wiecie jak? Podbiec do najbliższego creepera i powiedzieć mu siema. O, Messengager. Tu w ogóle kwiatek pustynny. Komuś się nudziło.
Ej, Konrad, pokazać Mentosowi moje tajemne przejście.
Co, co pokazać?
Tajemne przejście.
Co jest? Podłączyłem dosłownie na chwilę telefon do ładowania, już mam full.
Ty masz zepsuty telefon.
W pół godziny mi się naładował do stu procent. Masz zepsuty telefon.
Nie.
No, masz zepsutą tą baterię.
<laughs> Po prostu mam mocną ładowarkę i, i telefon flagowy, który się tak szybko ładuje. Proste. Nie, masz zepsutą baterię.
Mm, mm.
<clears throat> Zepsutą.
O, zepsuto.
Hmm.
Mm, dobra, mam itemy, ale...
Hmm. Blisko zbiorników wodnych często znajduje się żwir. Hmm. Chyba nie w tym wypadku. Hmm. O, potrzebuję piasku, wykopię to. Kurde, nie mam jak enchantu zrobić, bo nie mam levela.
Mentos?
Abym se enchantnął tą łopatę.
Nie kradnij.
Enchantnąłbym łopatę, lecz nie stać mnie na to.
Ja na chwilę idę.
Będę biegał z biedną łopatą.
Konrad, pokazać Mentosowi moje tajemne przejście?
Piękny zachód słońca. Chcesz zabrać Mentosowi twoje tajne przejście?
Ale Mentos ma, ale Mentos ma niezadbany ogródek.
Mentos ma ogródek?
Brzydko. No te, te, te u mnie na dole.
To jest jego ogródek?
Brzydki, to nie? Niezadbany.
Hmm.
Jak nie zadbane?
Niezadbany.
Co to ma znaczyć?
Nie wiem, o czym mówi w ogóle do mnie.
No, trawa, trawa sięga do połowy.
A wiedziałem, że o to ci chodzi.
To tak ma być. To tak ma być.
Ja też mówię, nie do końca estetyczne, ale ja tam długa trawa tam. No. Żaden problem. Kto co lubi.
Ej, Konrad, pokazać Mentosowi moje tajemne przejście?
To ma klimat.
Nie wiem, czy to tajemne.
Pokaż.
Chyba to nie jest tajemne.
Przecież widziałem twoje tajemne przejście.
A to nie jest, to nie jest z poradnika. <laughs> Zmieniłem je.
Oh man, creeper. Ile piasku dropi jeden creeper?
Okej, i wciśnij tam guzik.
Dużo.
Co?
No.
Łożesz ty w mordę jeża.
Kurde. O, i to jest przejście.
O, w mordę jeża.
Normalnie,
I popatrz.
Zwierzę.
nowy teren. Uważaj, nie wysadź go.
Jak twój nowy ten, a tam ta działka to co?
Też. Tylko że chcę mieć trochę spokojniejsze miejsce na domu, oprócz tamtego.
Jak twój też?
No tam mnie co chwilę odwiedzacie i...
Bo za późno, tam, tam, tutaj jest moja dziura, tu jest moja dziura, tu jest moja dziura, więc nie mogę.
No dobra, ja jestem tu bardziej na tej części wyspy.
No jak będziesz miał tyle terenu? No, ten...
Jezu, ten już narzeka, ile terenu to jest, ja nie mogę.
Jakiej dziurze? O jakiej dziurze mówicie?
Mówimy, ale wiem, o jakim terenie mówię.
O tej naszej. A Konrad mówi o terenie kolejnym sobie, przy łasce.
Prawa część wyspy.
Większym niż mój, co nie?
No cała część prawej wyspy, a to jest pustynia. Kto by chciał się pustyni? Wy nie chcieliście pustyni.
Ja bym zbudował coś.
Nie.
Co nie?
Serio zginąłeś?
Co nie, Mentos?
No, zwinąłem coś lagi. Czy zebrać mój ex, Mentos?
<laughs> Tak.
Jak tak, to klepię.
<laughs>
No bez jaj, ludzie. Ja mam dwa expu, a wy mi zbieracie exp jeszcze. Nie, Creeper wysadził moje ite- itemy.
O,
Bez jaj.
Nie, to by...
Mentos.
Nie żartuj, że Creeper wysadził moje itemy.
To by nie zabierał. Zabrałem expo. <laughs>
Mój exp zabrałeś? Nie, dobra, już się bałem.
Nie, nie twój. Nie twój, nie twój.
Ja mam tylko dwa. Ej, wiecie co zrobił Creeper? Jeśli wysadził moje itemy, to chyba ja mam rage'a totalnego. Creeper może wysadzić itemy, co nie?
Gdzie jest mój kilof, Mentos?
Ja kiedyś tak miałem chyba, że mi Kirk wysadził itemy. Proszę, żeby teraz tak nie było. Uff.
Gdzie jest mój kilof, Mentos? Mentos, a ty nie masz
Uratował mi dzień.
Twój kilo?
przypadkiem mojego? A, tu jest kilof, okej.
Ja nie mam twojego kilofa. No.
Myślałem, że podniosłem go.
Jaki ty masz kilof? Ten z fortuną?
Nie.
Aha.
Konrad go zmarnował. Dlatego Konradowi nie daje się rzeczy już.
Serio?
Jak mu nie daje rzeczy.
Bo ja go nie zmarnowałem, tylko widzisz, jaka była sytuacja w Netherze, tak?
Ale ciągle nie.
<gasps> Jakie ładne rybki!
Ja sami.
What the fuck?
Masz skalowanie na ryby.
Ja ich nie zabijam. Są piękne. O kurde! O kurde!
Gdzie? Już wyjąłem miecz.
Co?
Gdzie one są?
Ej, tego bym się na mojej działce nie spodziewał.
<laughs>
Nie uwierzycie, co mam, co znalazłem na mojej nowej działce.
Co? Ale on nagrywa odcinek. Odcinek.
Jakiej nowej działce? Gdzie on ma nową działkę?
No chodź, pokażę ci.
A gdzie mam iść?
Tu, gdzie jest Brian. Tu się zaczyna mniej więcej. Nie, bardziej w lewo jeszcze. Patrz, o, jak mini...
Co to za jeziorko?
O, tu, widzisz ten kwiatek?
Aj ładnie.
Od tego kwiatka po prawej jest moja działka. Ta pustynia.
A tamto, tamto? Ten twój dom stary?
A druga część pustyni to nie wiem, twoja albo gdzie tam masz tą dziurę swoją. I patrzcie, co znalazłem tutaj.
Ale za dużo działka masz.
No kto mi zrobił kolejne dziury?
Gdzie są rybki?
Chodź, pokażę ci to, Mentos, ale nie zabijajcie ich, proszę, bo są najpiękniejsze.
Jak, jak, jak one dają dużo mięsa, to dają.
Nie w tym, Mentos, w tym jeziorku.
Nie będę...
I patrz, patrzcie, co tu jeszcze jest.
O.
Po pierwsze, no mówię nie zabijaj, a ty mi zabijasz.
Nie zabijaj.
A to nie są ryby.
Ale nie zabijaj ich, no kurde.
Są kałamarnice. A tu są te
Patrzcie, tutaj na środku.
<gasps> Dobra, faktycznie są ładne, nie zabijam ich.
ryby. A kałamarnice jedzą ryby, jakby co, Konrad, więc...
No dobra, to ci odpuszczę. Patrzcie, co to jest tu, patrzcie, co jest tutaj. Chodźcie do mnie, tu gdzie jestem ja.
Idę.
Te ryby?
Zostaw te ryby.
Co to? Co to jest? No nie wierzę, no.
Ogarniasz to?
Idę tam.
Ja myślałem, że nie trafię.
Czemu robisz innym graczom na złość?
Nie, nie.
No na złość, no zabijasz czyjeś ryby, ktoś ci mówi, że są piękne, a ty je zabijasz.
Wiesz, że one i tak znikną, jak ich... One i tak znikną.
Nie zniknęłyby. Bo są w zamkniętym terenie, by nie zniknęły. Jeszcze nie trafił.
Nie strzelaj.
Patrz.
No ktoś ci pozwolił?
Co?
No.
To jest źródło lawy, od którego bierzemy z Mentosem lawę. Jakby co, od wcześniej z Jakby co.
Przecież tam są dwa źródła lawy. No dobra, to już.
Co?
Ale zostawcie już, nie kradnijcie, no.
To nie jest twoje.
A czemu ty nie nazwałeś go swoim, to ja mogę to zrobić, tak?
<laughs>
No co za ham!
No,
Mentos, patrz co on robi! Zapróbował mnie zepchać.
no za ty, za...
Pa, bije cię jeszcze.
No to no przestań. Mówię przestań.
No ale to ty zacząłeś X D. Najpierw mnie spychasz, no najpierw w ogóle zabijasz moje ryby, później bijesz mnie mieczem i jeszcze na koniec spychasz.
Po, powiedziałem przestań.
Nie, bo ty zawsze masz takie coś, że jak ktoś coś powie, że to jest jego, to od razu będziesz się za- o to obrażał. Ja cię znam, Brian.
Ale to nie jest twoje źródło lawy.
No to nie nazywam go moim źródłem lawy, ale mówię, żebyś po prostu mi go teraz nie niszczył.
Ja z niej zawsze biorę. Ale zatykałeś go, zatykałeś.
Zatykałem części, które były puste, jakbyś nie zauważył.
Ale nie wszyscy są. A zatkałeś już...
Po co mi zatykać źródło lawy, które chciałem mieć, X D? Logika Briana.
To nie twoje.
No i dalej będzie mówił swoje.
W końcu czyje to jest?
Niczyje, no jak można określić, czyje jest źródło lawy?
My stąd bra- braliśmy lawę, nie pamiętasz?
Jak on mi nie pozwala, żeby było moje, to jest niczyje.
A, faktycznie. Braliśmy, ale nikt tego nie zajął.
Ja dalej biorę z tego.
Ale nikt tego nie zajął wcześniej.
A co? Tak jak wodę, man. Jak każdy bierze wodę.
Kamil, ja nie żartowałem.
<gasps> Tam była lawa. Tu była lawa.
No ale jakieś...
Tu była...
Ale tam była dziura na środku.
No ale tutaj była lawa. Tu, tutaj, tutaj.
Ale widzisz, że ona spływa, tak? To jest spływająca lawa, to się nie liczy.
Ale to nie była spływająca, palisz, bo na piasku sypałem.
Tak. Ja usunąłem waypointa i Mentos wyszedł. <laughs> Perfect timing normalny.
<laughs>
Dobra, muszę iść znaleźć, gdzie może być żwir. Gdzie najczęściej jest żwir, jak myślisz? Mi się wydaje, że tam może być. W tej dziurze, co ją Brian załatał niby. No właśnie. Trzeba znaleźć nową dziurę. <gasps> Ha, ja już wiem. O, glowstone widzę, że gość tu walnął.
Czemu nie nosisz zbroi, Konrad?
Bo mnie już nie stać, proste.
Co?
Już nawet expa nie mam tego, co uzbierałem. Fajnie, Brian.
Razumiksy.
Jestem najbiedniejszy oficjalnie.
O, rybki.
Nie widzę cię na minimapie, więc nawet nie wiem, gdzie jesteś. Czy to Mentos? Tak, dobrze mówicie. To Mentos. Kto skapował ten plus jeden do mądrości.
O, jest, ryb się dostaje mączkę kostną, lol.
<clears throat> Jestem szybszy od wody, nice. <clears throat> Kurde. Dobra. Zacznijmy od tego. O, o, ho, ho, ale jasno, o, ho, ho. O, ziomek. Nie przemyślałem, że ziomek robi też zły wybuch. Jestem tak biedny, że od nowa będę kopał żelazo, nie.
Od, odkąd jest twoja działka, Konrad?
Odkąd bambus się kończy, prawa strona pustyni, tak?
Ta druga?
Pustyni można mieć dużo, bo to jest pustynia, tak? Kto lubi pusty piasek?
Ale nie można mieć...
Ale to jest pustynia, człowieku.
Czekaj, Konrad, ty chcesz wziąć ta...
Kto chce... Chcia... Czemu nie... Ja, ja ci mogę pozwolić wziąć po, połowę drugiej pustyni.
Ty chcesz całą lewą stronę pustyni.
Jakby dla mnie to jest obojętne, to jest pustynia.
No, ale...
Później będę.
Okej, Mentos.
E, jak? E, nie bierze się całej pustyni.
Połowę pustyni, a to jest mała wyspa, tak?
To pustynia, Konrad. Niczyja.
Czemu nie... Jak ja tu będę miał dom później?
Ziemia niczyja na przykład. A nie, że...
To czyja, nie czyja?
Ziemia niczyja, a na przykład... O, pusty teren biorę. I to jest mój na przykład. A nie.
No...
I tak nie było.
No ale to już jest na części pustyni, którą ja chciałem, iks de.
No, no to weźmiesz sobie...
Jak chcesz, to bierz tamtą część pustyni, ja ci nie odmówię, tak?
Nie całą... No to weźmiesz całą pustynię. Nie weźmiesz całej pustyni, weźmiesz kawałek.
No to wezmę prawą część pustyni, przecież powiedziałem.
Tak, gdzie będziesz budował.
Jak się kończy twój, ba twój bambus, to po prawej od tego bambusa moja pustynia, po lewej może być twoja, jak chcesz mieć taką samą, proszę bardzo.
Otwórz tę mapę i zobacz se.
Mi nawet nie zależy mieć, żeby mieć, że mi nawet nie zależy, żeby mieć taką dużą pustynię.
Ale to jest pustynia, tego jest cała mapa, człowieku. To jest sam piasek, pełno dużo piasku. Czemu?
A na przykład jakbym chciał wziąć piasek na zbudowanie czegoś, to gdzie?
Co innego ziemia, drzewa i kopalnie. To jest pusta pustynia, piach. Piach. Więc o co ci chodzi? Bierz tę drugą całą pustynię i już. Ja ci nie bronię.